Z tej strony Bartosz Jurga, prowadzę społeczność subskrypcyjną pod tytułem Ptaki latają kluczem, w której pomagam małym przedsiębiorcom rosnąć, rozwijać firmę, rozwijać siebie w zgodzie ze sobą, bez chaosu, stresu, wypalenia i nieprzespanych nocy. Dzięki warsztatom Michała Gutkowskiego wpadłem na pomysł, jak monetyzować swoją wiedzę i jak pomagać i inspirować osobom, które są w momencie, w którym ja kiedyś byłem i znacząco by mi pomogła taka wiedza osoby, która już przeszła tą drogę. Dodatkowo w podpowiedzi Michała, w momencie, gdy już miałem według mnie doszlifowaną koncepcję tej społeczności, przeniosła to na mega wyższy level. Zrobiliśmy szczegółową ścieżkę rozwoju, zdecydowaliśmy, jakie etapy komunikacji i jakie elementy w tej komunikacji będą kierowane do osoby na każdym etapie rozwoju, jak przeprowadzimy kampanię sprzedażową, generalnie jak wszystko powinno wyglądać w kampanii sprzedażowej i w trakcie prowadzenia takiej społeczności. Także wiedza bezcenna i podziękowania ogromne dla Michała, bo sam bym się tego uczył pewnie latami, a tak wiem doskonale, jak wystartować i jak prowadzić, żeby to działało dobrze i żeby uczestnicy się chętnie angażowali i rozwijali. Polecam bardzo.